Dzień dobry Państwu. Dzisiejszy mecz towarzyski komentować będą Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Zaczynamy pierwsze 45 minut, a rozpoczyna Legia Warszawa. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Przejęli piłkę, popatrzmy. To nie był czysty wślizg. Sędzia decyduje się na rzut wolny. Żyro. Lewczuk. Próbował, ale nie udało się. O to chodziło! Powstrzymali rywala. Myślę, że ta akcja mogła przynieść więcej korzyści, lecz na razie mamy tylko rzut wolny. Rzeźniczak. Lewczuk. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Strzela! Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Serero. Milik. Żyro. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Udany atak i w dodatku nie jest sam, wspierają go partnerzy. Będzie strzelał? Znalazł się tam, gdzie być powinien. Zablokował strzał.
Ach, szkoda, strata. Vrdoljak. Kosecki. Znakomicie ze skrzydła. No, wypiąstkował w pole. Kiepskie dośrodkowanie. Piłkę przejmują przeciwnicy. Jakub Kosecki. Milik. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Vrdoljak. Może być groźnie. Milik. Jest! Znakomicie! Spójrzmy w powtórce, jak pięknie skończył głową tę akcję.
W powietrzu jest za mocny dla rywali. Widać, że kapitalnie główkuje. Potrafi walczyć w każdej sytuacji w powietrzu.
No i mamy prowadzenie Ajaxu Amsterdam. Atak legionistów. No, będzie gol? Jak on mógł tego nie wykorzystać?
Mógł być już remis.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala. Vrdoljak. Lewczuk. Dobre przejęcie podania w środku pola. Milik, czy to wykorzysta? Ten gest mówi wszystko. Niezadowolony jest po tym strzale.
Ivica Vrdoljak. Próbują rozegrać po skrzydle. I będziemy mieli out dla Ajaxu. Milik. No, zupełnie jakby byli na treningu, podają piłkę między sobą. Milik. Czy to wykorzysta? Obronił, nie złapał, piłka w grze. Kosecki. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Serero. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Lewczuk. Vrdoljak. Dobrze, udane, czyste odebranie piłki. Pierwsze 45 minut za nami, rezultat 1-0. Sędzia dał znak i zaczęli. Druga połowa przy piłce Ajax. Żyro. Jakub Kosecki. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Schone. Brawo, ładnie podał. Podanie w pole karne. Zagranie głową. Piłka w siatce.
Mamy powtórkę. Wyskok, uderzenie, gol i nikt nie zdoła go powstrzymać.
Świetny po prostu w powietrzu. Daje sobie radę z wszystkimi. Znakomicie wyskoczył do tego podania i nie dał najmniejszych szans bramkarzowi.
Ładnie odzyskał teraz równowagę po tym starciu. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Schone. Czy to szansa? Tuż obok bramki. Serero. Uderzenie w stronę bramki. Nie wykorzystał tej sytuacji.
Zdecydował się na strzał z pierwszej piłki. Szkoda, że nie wykorzystał tego znakomitego podania.
Jakub Kosecki. Zagranie po skrzydle, dobry początek akcji. Kosecki. Ivica Vrdoljak. Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem.
De herinnering aan de spelers van de wedstrijd deze maakt komen direct naar de laatste fluitsignaal.
Złe podanie i strata w środku pola. Lewczuk. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. Nie ma głupich strat. Michał Żyro. Milik. Lewczuk. Żyro. Żyro. I po odbiorze strata piłki. Milik.
Dobre przejęcie, brawo. Arbiter nie przerwał gry.
Słuszna decyzja.
Lewczuk. Dośrodkowanie. No, nie znalazł adresata. Ajax wznowi grę od rzutu z autu. Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o faulu.
Tak, i ta kartka żółta jest zasłużona.
I będziemy mieli aut dla Ajaxu. Milik. Piłka wzdłuż linii bocznej. No, będzie gol? Jest gol! Ależ się wprowadził do gry. Zdążył wejść na boisko i już strzelił bramkę. Spójrzmy na to z innego kąta. Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna. Dobra wymiana podań. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Lewczuk. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Milik. Lewczuk. Rzeźniczak. Astis. Lewczuk. Astis. Lewczuk. Rzeźniczak. Kucharczyk. Rzeźniczak. Niestety nic z tego nie... Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Zdobywają bramkę. I mamy gola strzelonego przez kapitana.
Ale za to w jakim stylu?
I po odbiorze strata piłki. Ivica Vrdoljak.
Serero. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Kosecki. Nie złapał tej piłki, muszą uważać. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Milik. Próbowali, ale stać ich było tylko na jedną bramkę. Rywale zdobyli aż 3.
Bij wijze dialoog staat er ernstige vertraging opgetreden in het treinverkeer.
Wygrana w dzisiejszym meczu doda zawodnikom pewności siebie.
A może to być ważne w meczach o punkty.